No dobra, wstajemy. No. No. O. Mam twoja laska ciągle stoi. No. Ona sama tutaj jest przez całą noc? Cześć. O, cześć. Nazywam się Marta. A ja Bomb, ja Chuck, a ja Hal. Kiedyś to było takie jakby ośrodek dla zwierząt, takich małych, domowych. Jak to? Przecież było tam napisane. Little Pet Shop. Nie zauważyliśmy. I nie przeczytaliśmy. No to wasz problem. Więc gdzie dzisiaj idziemy? Idziemy dzisiaj do... Jak to się nazywa? Do tego. Do zoo? Do biblioteki i do muzeum. A, bardzo nie, to nieźle. No wiemy, no to idziemy. Proszę pana, proszę pana. Czego? Chcecie przejażdżki i zobaczyć, jakie są zwierzątka? No tak, przecież to zoo. Dobra, zaraz wracam. Ciekawe, jaką ma furę. O, taką ma furę. Taką ja mam furę. Tak więc proszę siadać. Jeśli będą jakieś obrzydzające efekty specjalne, to nie moja sprawka. To zwierząt, proszę usiąść i nie sprawiać mi kłopotów. Chociaż mi jeden sprawiliście. No bo chciałem ja spać. Dobra. Ale dobra, jedziemy. Tutaj, jak widzicie, widzimy kilka tu zwierzątek, na przykład żółwia, pingwina, rybkę i dwa wieloryby. Dobra, jedziemy dalej. Tutaj mamy wielbłąda. Takiego. Mamy tutaj wiewiórkę. Mamy tutaj zwierzątko domowe. Od kiedy są zwierzątka domowe? Cicho! I ostatnią atrakcją to są zwierzątka. Po prostu owady. To więc do widzenia. Dobra. Do widzenia. A więc gdzie teraz idziemy? No do muzeum. Enjoy! Jesteśmy w muzeum. Oto pierwszy obraz. Scooby-Doo. Nie, trzeba być cicho, nie krzyczeć. Ale tak. Scooby-Doo. Taki fajny. Dobra, idziemy dalej. No. No. Tutaj mamy jakąś roślinkę z Plants vs. Zombies 2. It's about time.
Lodowy polski S-Shooter. Tutaj idziemy. A tutaj mamy znowu jakąś roślinkę i zombie. Nie najgorzej. Idziemy. No, a tutaj widać nas. Ale fajnie. No. Red nasz szef, ja, tak i bomb. Tylko nie ma mnie. No zero szacunku. Dobra, mi się już znudziło i tutaj świnie i tak. Dobra, mi się już znudziło. Idziemy do biblioteki? No. Tylko zapłacę kartą. Bo miałem nieskończoną ilość hajsu. No, jesteśmy w bibliotece. No. Mamy tutaj mnóstwo książek i telefon. No. Moment. Fajny plakat. Nie, znudziło mi się. Tutaj jakieś tylko strategie. Tutaj są tylko jakieś plakaty z Angry Birds Stella. O, nie tylko jest taka no, historia o cukierkach. Może będzie coś na Toons TV? No. Albo na YouTubie. Boże, jak jasno. Nic nie widzę. Boże, widzę! Boże, widzę! Ja nie widzę. Ja widzę w tym tańczu. Nie, to jest taki. Tylko mi tu. Dobra. O, odpalaj się. Halo. O, już. Widzicie to my? Angry Birds, ja, Bomb i nasz szef Red. No. Angry Birds. Dobra, tons.tv. I znowu obejrzymy może Pigtales. No, Pigtales jest śmieszne i fajne. No. No Boże. Halo. Halo. No. Loading, ale jaki dźwięk był. Takie dyn, dyn. Fajny dźwięk. No, dobra. Tak więc Pigtales, ta. Oglądamy.
<laughs> A ten deskami. No buduj coś. On prawie... On przegra. A ten to w ogóle trzecie miejsce. On wygrał. No w końcu. Tylko jeden? Co on kombinuje? Co to jest? Co to jest? Sprytne. Ładnie widzisz. No, dobra. No to jeszcze jeden filmik. Może to. No. Nowy. Co? Nie. No hańba. Ach, teraz będziemy musieli znowu czekać z jakieś 400 tysięcy godzin. Albo i minut. Albo i sekund. Nie wiem, coś w tym stylu, no. No w końcu włączył. No, loading. W końcu, no. Ach. No, 10. Pig at work. <laughs> A? Jakie lol. Się znaczy... Nie w to trafiło. No. Czy czasem nie musimy wracać? Jeszcze jeden. No dobra. Ostatni, tylko ostatni. Dobra. Niech będzie. O ja, wziąłem Angry Birds Stella. Big Power. A nie, nie wziąłem. To weźmie. O mnie i niebieskich. No dobra. Angry Birds. Drewniany kumpel. No to nieźle czak przecież.
Oni jest... Co oni knują? <laughs> Oj, oj. A no tak, przecież to jest. To jest nunchaku. Co oni kombinują? O wy dranie! O wy dranie! O wy... Co za... Jo! Ty to czak jesteś silny. No ban, nawet to mówiłem w Adrianeszko, no. <laughs> To było dobrze. Takie... Moment. Gdzie to było tutaj? Gdzie to? <laughs> Nie, dobra, tutaj. O nie! O nie! Tata! <laughs> Biedny ja. Biedny tyczak. No. O! O! Powinno ich to boleć. No. Ojeju. O Jezus. Angry Birds! Słyszeliście to? No nie wiem, jak zagrać, no. Ale chyba musimy wracać. Już przekroczyliśmy 11 minut. No. Teraz 12 już. Musimy wracać. O ja, Marta będzie zła. No, będzie. No to szybko do fury jedziemy!
Dobra, dobra. Hej, mama, to spoko, nie jestem zła. I tak przekroczyliście już kilkanaście minut. Już od tych filmików, które robił Jednokąt. No wiemy, przepraszamy. Przeprosimy tego to w komentarzach jutro. A teraz...